Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj z mojej mobilnej jednostki pływającej Belly Boata. Pojawiło się takie fajne pytanie i one mnie bardzo mocno kręci. Mianowicie jakiś e, pan zapytał, czy z Belly Boata da się skutecznie łowić sandacze. E, da się. Łowiłem je wielokrotnie, może nie w jakichś zatrważających ilościach, ale też nie były to przyłowy. Znajdywałem miejsce, jakieś twarde blaty, jakieś twarde e, kamieniska i regularnie udawało mi się je tam skusić. Postanowiłem i prosił właśnie, żeby pokazać, jak się do tego zabrać, więc jestem dzisiaj na Belly Boacie. Znalazłem zbiornik, liczę, że na nim sandacze są. Yy, poszukamy. Pierwszą część dnia chcę poświęcić na właśnie znalezienie jakichś fajnych miejsc, czyli obstukania. Nie mam echosondy, nie uzbrajam Belly Boata w jakiś taki sposób, yy, jak możecie czasem zobaczyć w internecie. Ja biorę go po prostu taką surówkę, yy, mam wędki, podbierak, jakieś pudełko, dwie wędki, bo wziąłem też taką cięższą szczupakową wędkę. I poszukamy po prostu tych sandaczy. Pierwszą część dnia chcę spenetrować jak największy fragment, a potem zabrać się już po prostu za skuteczne łowienie, jeśli znajdę jakieś potencjalne łowiska. Chociaż na e, płytkich łowiskach sandacza można spodziewać się dosłownie wszędzie. Nie zawsze to są po prostu jakieś twarde blaty, bo to może być dokładnie takie analogiczne miejsce, jak zajmują szczupaki, e, jakieś zwalisko, nawet ściana trzcin. Także pff, dzisiaj taki po prostu ambitny plan na to, żeby poszukać i spróbować złowić jakieś sandacze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bądźcie ze mną. Powiedziałem Wam, że biorę po prostu belly boata, taką surówkę, no bo naprawdę w niewiele rzeczy go uzbrajam. Nie mam echosondy, nawet nie mam kotwicy, mam kawałek sznurka, jak trzeba, to się gdzieś po prostu przywiązuje. No mówię, na pewno problemem jest, jeśli mocno powieje, bo belly boat przez swoje niewielkie zanurzenie po prostu śmiga po wodzie jak ślizgacz, więc jak jest mocny wiatr, to jest to, to, to jest to na pewno problem. Dlatego wybieram, no mówię, jeśli już wybieram się z belly boatem, to raczej jakieś małe kameralne łowiska, bądź spływam po prostu rzeką. Tutaj, o, jakieś tam słychać za mną ruchy ryb. Tutaj dałem cięższą główkę niż, niż wydaje mi się powinienem, ale z racji tego, że tak jak powiedziałem, chcę po prostu obstukać to dno, poszukać jakichś twardszych fragmentów, znaleźć jakieś uskoki, być może jakieś zwaliska. No to daj mi gwarancję, że będę w stanie po prostu skutecznie gdzieś tam, gdzieś tam połowić. Mega frajda. Polecam każdemu. Każdy ma jakieś takie właśnie niewielkie łowiska pod domem, a bellyboacik wchodzi do każdej osobówki. Naprawdę rozkłada się go w trzy cztery minuty. Żadnego zachodu. Można go zatarabanić albo na plecach, albo zaciągnąć po prostu gdzieś. No i przez to, że ta sto siedemdziesiąt, ten model sto siedemdziesiąt centymetrów z wiosłami pozwala mi naprawdę pokonać spore odległości, więc nie mam płetw.
Yy, raczej ich yy, nie używam. Często na rzece je po prostu mam bardziej do stabilizacji. Yy, natomiast tutaj radzę sobie gdzieś z tymi wiosełkami. No i zobaczymy, czy coś się wydarzy. Dla mnie mega frajda. No minusem jest to, że gdzieś tam przy wypakowywaniu się gdzieś zahaczyłem i rozwaliłem spodnie buty. <laughs> Także czuję, że gdzieś tam w stopie jest trochę wody. Natomiast no mówię, no, ten ciepły początek jesieni sprawia, że nie będzie to chyba kłopotliwe. Kłopotliwe może być to, no bo woda jest gorąca, widać jeszcze jakiś zakwit i to może być naprawdę realny problem na właśnie płytkich łowiskach, że one zazwyczaj najlepiej darzą wczesną wiosną albo późną jesienią, w środku lata. Raz, że na rybku i, i drobnej, drobnego pożywienia jest bardzo dużo, a dwa, że ta woda jest gorąca, no mówię, ten metabolizm ryb jest spowolniony, one biorą chimerycznie, nieregularnie, trudno po prostu o jakieś wymierne efekty, ale spróbujemy. Dzionek jest fajny, ranek jest pochmurny, potem ma wyjść słoneczko. Stabilne ciśnienie, nie ma wiatru. Myślę, że fajnie spędzimy go nad wodą. Założyłem troszkę lżejszą główkę, ale zmieniłem na wolframową. Dzięki temu no, każde stuknięcie o cokolwiek po prostu lepiej czuć. No bo jak się okazało, faktycznie łowisko jest dosyć płytkie. Znalazłem tam jakieś dwa takie miejsca z kamyczkami, ale no dosyć płytkie, bo takie koło metra. No, może na jakieś nocne łowy byłoby to dobre, ale nie wiem, czy w ciągu dnia, jeśli jeszcze później ma wyjść słoneczko, coś z takiego miejsca wyjedzie. O, coś siadło. Coś tam siadło. A raczej to nie jest sandacz. Chociaż... Oj, oj, oj. Co to jest? Ojejku. Albo coś po prostu... A, chyba coś najechałem po prostu. O. Przetarabani trochę. Właśnie. Właśnie.
Taka akcja była. Ja wiem, że sandacze są priorytetem dzisiaj i na pewno na tym będę się skupiał, ale jestem pewien, że widziałem przynajmniej dwa ataki szczupaków, więc wziąłem ten mocniejszy kijek do sześćdziesięciu gramów, to jest dwadzieścia do sześćdziesięciu. No sześćdziesiąt to już pozwala mi założyć tutaj kanibala siedemnaście i pół centymetra. To dalej nie jest za duża przynęta na, e, na sandacza, bo uwierzcie mi, że wielokrotnie łowiłem sandacze i na większe przynęty, więc... E, ale jeśli już chcie, chcę, nie wiem, jakoś świadomie zapolować na te szczupaki, to wolę z czymś większym. Szczególnie, tak jak powiedziałem, na niewielkich, płytkich łowiskach, gdzie żarcia jest w bród. Ten szczupak drobnych rybek ma naprawdę kupę, więc żeby go skusić do brania, czasem trzeba po prostu zaserwować coś, coś solidniejszego. No i siedemnaście i pół centymetra to nie jest dla mnie oczywiście jeszcze jakaś mega duża przynęta, ale ona już jest taka troszeczkę selekcyjna, że jeśli jest gdzieś jakiś niemrawy szczupaczek, to no może się czymś takim zainteresować. Także do sandaczy zaraz będziemy wrócali, wracali. Oczywiście nie ograniczam się tutaj, e, tak jak powiedziałem, rozmiarem przynęty, ale bardziej chcę po prostu parę rzutów zrobić, bo być może, że to jest taka godzinka, że szczupaki się uaktywniły. Szkoda tego nie wykorzystać. Tym bardziej, że cały czas robię to, co robię. No, obstukuję to dno i, i wyszukuję fajnych miejsc. Znalazłem już przynajmniej dwa, trzy takie łowiska, na którym mi warto się dłużej pochylić. Ale zadzwonił do mnie znajomy i powiedział, że niedaleko tutaj jest e, jeszcze inny zbiornik, gdzie podobno tego sandacza jest więcej. No zobaczymy, jak tu się nic nie wydarzy, to może w drugiej części dnia po prostu się tam przytarabanię. Na razie jest tutaj fajnie, chociaż nie było żadnego kontaktu z rybą, nie licząc pewnie najechanego amura, no bo mówię, tak odpalił, że <laughs> coś tam strzeliło. Zmieniam, zmieniam i założyłem w końcu najbardziej klasyczną chyba z przynęt szczupakowych błystkę obrotową i strzelił jakiś szczuparek. Żaden byk. I pamiętajcie, zawsze przy podbieraniu ryby belly boatem, z belly boata trzeba to robić po prostu tutaj wprost do siebie. Jeśli będziemy tam próbowali gdzieś z boku, to on zawsze gdzieś odpłynie i będzie nas obracał. Możemy go podprowadzić tylko i wyłącznie tutaj. A jeszcze będziesz skakał? No, już, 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 już. Dobra. Szczupak w łodzi. Kleszczyki mamy tu pod ręką.
Dobra, wypuszczamy. Kijek na chwilę odkładamy. Pokaż się zbóju. Ochlapałeś kamerę? Pewnie tak. No tu nawet mam miarkę. Jak ta miarka działa. trzydzieści, czterdzieści. A myślę, że tak nie całe siedemdziesiąt centymetrów, ale fajny rybuś. Jako przyłów, a wszystkie przyłowy zawsze fajnie traktujemy. Puszczamy go do wody. Dobra, poszedł. Kliknijcie na to. Soft for Play, dziewiętnaście centymetrów. Moim zdaniem jeden z lepszych swimbaitów, jaki w ogóle powstał na rynku. Ja już nie zliczę, ile szczupaków, po prostu nie tylko szczupaków, bo i piękne okonie, i, i sumy, i sandacze na to złowiłem. Cały czas mam nadzieję, że, że firma po prostu wznowi produkcję, bo wiele, wiele osób o to pyta. Tym trzeba się po prostu nauczyć łowić, ale jeśli ktoś to ogarnie, to to jest po prostu naprawdę zabójstwo. Powiem wam, bo na pewno będą się pojawiały pytania, bo one zawsze się pojawiają dotyczące belly boata, więc tak, przede wszystkim nie trzeba tego środka nigdzie rejestrować. Możemy po prostu go napompować i, i pływać, no oczywiście tam, gdzie wolno łowić ze środków pływających, więc żadne wizyty w urzędach, żadne numery rejestracyjne nie są po prostu potrzebne. Druga rzecz jest taka, że no tak, niestety do naszych modeli nie mamy toreb transportowych. Ja radzę, radzę sobie z, w, z tym w taki sposób, że po prostu przygotowałem sobie taki specjalny karton, wzmocniłem go taśmą klejącą i, i on służy mi po prostu za taki no, karton transportowy. Przewożę, przewożę tego belly boata w taki sposób. To są najczęściej takie zadawane pytania. No tak jak wspomniałem, no raczej nie uzbrajam. Mamy mnóstwo elementów w ofercie, które można doczepić. Uchwyty na wędki, jakieś takie e, ramki pawężowe, do których można przyczepić silnik elektryczny. Mamy nawet belly boata promotor ze specjalnym uchwytem po, od spodu, do którego mocuje się specjalny silnik elektryczny. A, widzieliście? Widzieliście, to było ładne branie.
To było ładne branie, aż się takie bąble zrobiły. Albo coś, no za dużo trochę tych bombli, może tu coś <laughs> stało i po prostu coś, coś czepnąłem. No bo mówię, nie chce mi się wierzyć, że szczupak po braniu tak odjechał, uciekł. Więc mówię, no tych elementów mamy bardzo, bardzo dużo. Można doposażać takiego belly boata, ale ja mówię, ja jestem troszeczkę minimalistą. Dla mnie yy, taki goły belly jest najlepszy. I jeszcze trochę o sprzęcie, którym łowię. Teraz tą mocniejszą wędkę Power Game S G cztery, dwieście piętnaście centymetrów, dwa, dwadzieścia do sześćdziesięciu. I jest to travel, tak, jest to czteroczęściówka. Yy, nic tam nie, nie, nie traci. No szczególnie, że to jest pałka, no to tam mówię, tego czucia aż takiego dużego nie musi być. Te dwadzieścia do sześćdziesięciu pozwala mi zapalić właśnie jakąś taką dwudziestocentymetrową przynętę, ale ten dolny ciężar wyrzutu pozwala mi też łowić, e, mniejszymi przynętami. Do tego kołowrotek S G osiem cztery tysiące, plecionka zero dziewiętnaście, oczywiście przypon z regeneratora zero osiemdziesiąt jeden. Myślę, że w zupełności wystarczy. Drugi kijek, ta sandaczówka, która gra pierwsze skrzypce. No zgadujcie. No oczywiście jest to moja nieśmiertelna S G dwa dwa pięć jeden, pięć do osiemnastu gramów. A mam plecionkę zero trzynaście, yy, założoną. No mówię, po prostu uwielbiam ten kijek. Tutaj wprawdzie nie muszę nigdzie daleko rzucać, ale, yy, no mówię, mnie ten kij z dwóch powodów tak bardzo pasuje. Pierwszy to jest zasięg, o którym ciągle mówię, a drugi to jest ten zakres przynęt, który mogę użyć, bo jeśli chcę coś bardzo małego na, na, na okonia, czy, czy coś niewielkiego na szczupaka, na sandacza, to tym kijkiem świetnie się to prowadzi, ale jeśli trzeba założyć coś większego, no to też nie ma bidy, daję po prostu sobie radę. Dobra, ja myślę, że powolutku będziemy po prostu, no mówię, znalazłem troszeczkę tych miejsc. Pogoda no taka fajna, sandaczowa można powiedzieć, natomiast no specjalnie nic się nie dzieje. Tam jakieś szczupaki pogryzły mi po prostu gumki. Jednego udało się wyjąć, ale myślę, żeby spłynąć, wylać wodę ze spodni butów, bo już mam chyba po kolana, eee, coś zjeść i albo wrócić tutaj, albo faktycznie przemyśleć tą opcję tego drugiego zbiornika.
O, od razu wpadło do wody i strzelił. To było piękne. <laughs> To było piękne. Ja już miałem spływać, tak jak wam mówiłem, ale... A, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale gdzieś tam widziałem, że jakiś spław był. Mówię, jeszcze na powrocie tutaj po prostu mu podamy. O, wisi na zbrojce. A i super. O, jak on chlapie. Zobaczcie, ładna rybka. Jeszcze będzie skakał. Jeszcze będzie skakał. Uh-huh. Już jesteś gotowy? Proszę. No nie jest jeszcze gotowy. Założyłem po prostu kanibalka i już, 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 diabełku, już. To jest właśnie, to nigdy nie jest bezpieczna opcja, jeśli coś mu tam wisi. Więc się zastanawiam, czy może nie dobiję do brzegu. O, tak zrobimy. I tam zrobimy mu po prostu. Jestem blisko brzegu, więc nie powinno być problemu. O, jestem, dobra. Jestem przy brzegu, więc teraz będziemy mogli zrobić tutaj dużo lepiej. Odpinam się z beli. O, jeszcze muszę tutaj po prostu ogarnąć. Aż tu, o, jeszcze tam jest pełen sił. No, muszę wypiąć siatkę. Okej. O, jak fajnie stanąć na, na suchym lądzie. Tutaj belly boata trochę zepchniemy, żeby nam... O, i mamy szczupola fajnego.
Dobra, ja myślę tak, że on już jest spokojny, ale ja jeszcze zrobię sobie z nim fotkę i zaraz go podbiorę. Dobra, udało się go wyciągnąć, odhaczyć, zrobić jakieś zdjątka. Fajna ryba. To też przyłowik przy, przy, przy łowieniu, przy łowieniu sandaczy. No fajnie, mówię, takie zwalone drzewo. Pięknie tutaj strzelił. Rybkę już puszczamy. Okej, poszedł. Musimy tutaj ten bajzel trochę ogarnąć. Dobra, i strzelił na dwanaście i pół centymetra na takiego kanibala. Mam też troszeczkę takich żarówek, bo sandacze to nie tylko takie naturalne kolory czy perełki, ale czasem też właśnie takie żarówy, więc no mam coś takiego. Dobra, miałem dobijać do brzegu, żeby zrobić sobie właśnie przerwę. Tak się złożyło, że w drodze powrotnej strzelił jeszcze ten szczupaczek, więc tutaj się po prostu rozbijam na chwileczkę i myślę, że jest ok. Jeszcze coś tu się wydarzyło. Zobaczcie, jaki strzelił kolejny szczupak. Ten już jest piękna ryba. Zeżarł po prostu. Ło, pięknie się zaprezentował. Eee, muszę gdzieś się po prostu dobić z nim do brzegu. Odkręcimy trochę hamulec. Chociaż moment. Jego weźmiemy do podbieraka i zrobimy to sobie bezpiecznie na brzegu. Bo to jest po prostu piękna ryba. Chodźcie, diabełku. Cały w las, piękna. Zobaczcie to. Piękna bestia. Dobra, chwilę pauzy i widzimy się na brzegu. Bezpiecznie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Wypadła guma. Dobra, może ją po prostu odhaczę, żeby ani sobie, ani jemu. W każdym razie na kanibalka sobie to strzeliło znowu. I to też na spływie, zanim dopłynąłem, Dobra. To się udało odhaczyć. Kanibal, wyrzucamy go gdzieś. No już, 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 już. Ja wiem, że ty jesteś waleczny zwierz. Zobaczcie to. <laughs> To już jest po prostu baja. Piękna ryba. No metra może nie ma, ale myślę, że dziewięćdziesiąt po prostu strzeliło. Podłożymy ten podbierak. O, tak jest na bellyboacie. Wszystko się tutaj po prostu sypie. Kamerka się wyłączyła, zobaczcie. Taka piękna ryba. Ach. Nie no, tej to trzeba po prostu zrobić zdjątka i puścić do wody. Jest baja. Zobaczcie, jaka ryba. No już jest naprawdę kawał po prostu klocucha. Piękny, gruby zwierz. Zobaczcie, jakie to jest rybsko. Coś pięknego. Coś pięknego. Podbierak już zabierzemy. Ona jest w pełni sił. O, to na pewno jest samica. Trzymaj się, młoda. Może się kiedyś zobaczymy. Ech. Powiem wam, że właśnie, no mówię, miałem spływać. Nie wiem, czy to się zrobiła taka chwila, bo najpierw tego jednego szczupaka złowiłem, za chwileczkę po prostu tego następnego. Jest baja, ale to jest po prostu piękna. Natomiast no teraz już naprawdę płynę. Przezbrałem się na te sandacze, <laughs> które miały być zrobione. No i myślimy tylko o tych sandaczach. Dobra, plan wygląda tak, że e, coś zjadłem, coś uzupełniłem płyny i przetarabanie się na ten drugi zbiornik. Jak wrócę do domu, wyrwę Maćkowi jaja, bo to już jest kawał chłopa i nosi takie same rozmiary jak ja. E, mamy w garażu poukładane swoje rzeczy, swoje spodnie buty, swoje buty i tak dalej, a on mi coś poprzekładał, bo to jest niemożliwe, bo jak wylazłem na brzeg, to mam po prostu po dupę pełne spodnie buty. No i mi się przyznał, że rozwalił spodnie buty, zapomniał powiedzieć i po prostu je tak odłożył. Przez pomyłkę wziąłem jego i dlatego jestem cały mokry. Druga paskudna rzecz jest taka, że rozwaliły mi się szelki, cholera, do kamery i będę po prostu musiał z takim stickiem. Nie mam pojęcia, jak to będę <laughs> nagrywał na bellyboacie, to będzie pewnie problem. Natomiast no nie jestem w stanie tego pochytać w inny sposób. Pogoda póki co, no mówię, sprawdzałem prognozy, za chwileczkę ma się, ma się rozjaśnić, zrobić jakieś słoneczko, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Natomiast dzień i tak jest piękny, no mówię, nie ma na razie kluczowego elementu wyprawy, ale myślę, że no jeszcze dzień jest długi, więc będę na pewno próbował. Tymczasem widzimy się już na, na drugim zbiorniku. Chciałem zrobić kilka pierwszych rzutów i wprawdzie sandacza nie złowiłem, ale przywalił taki ładny okoń.
O, kamera. Z tymi kamerami to będzie problem na bellyboacie. Kilka pierwszych rzutów, żeby sprawdzić miejscówkę, czy jest twardo, czy jest miękko. I już przywalił taki ładny okoń. Na pierwszy... Ale zażar kanibala całego. Na pierwszy ogień wybrałem właśnie e, kanibala. Skusił się na niego taki garbusek. Czyli jest dobrze, bo jeśli są okonie, to można liczyć na to, że są też sandacze. Łowimy dalej. A okonia puszczamy do wody. Powiem tak, wiecie jak to jest. Trzy godziny nagrywania i jak wyłączam kamerę, to zazwyczaj jest branie. Opływałem się, znalazłem jakieś fajne, twarde miejsca. E, natomiast no nie było nawet do dotknięcia. Podpłynąłem pod takie krzaczory przy brzegu, licząc, że może trafi się jakiś szczupak. I trafił się sandacz. Już wam go <laughs> pokazuję. Żaden byk, ale jakaś tam fajna rybka jest. Już ustawiamy tylko kamerę. Taka... Żaden byczor. Ale mówię, pod takim zwalonym drzewem, w takim dziwnym, szczupakowym miejscu po prostu przygrzmocił w gumę. Zaraz go będziemy puszczać. Guma w takim kolorze Fire Tiger, Craft Shad. Dla mnie bombowa guma sandaczowa. Dlatego mówię, no nie dziwi mnie, że sandacz wziął, natomiast dziwi mnie po prostu miejsce, w którym zaatakował. Puszczamy rybę i próbujemy dalej. Powiem wam tylko tyle, że po prostu dzisiaj już kończę, bo omal dwukrotnie nie utopiłem kamery przez tego sticka, bo majdam się z nim po prostu na tym bellyboacie, nie mam żadnego uchwytu, żeby to przymocować i zaczyna być to po prostu niewygodne. No nic się nie wydarzyło, dziwna rzecz, bo mówię, rano jak było pochmurno, no to sandacze generalnie nie odpalały, potem wyszło troszeczkę słoneczka, no i jakiś sandacz się uwiesił, znowu się zachmurkało, no i wszystko siadło, także już nic więcej nie dołowiłem, no ale złowiłem okonia, pięknego sandacza, no i szczupaki z jednym pięknym rodzynkiem, także no mówię, dzień mega na plus. Dzięki, że byliście ze mną, fajny temat, mówię, takie tematy mi się generalnie podobają, ja uwielbiam pływać z bellyboata i rozwalać takie, rozkminiać takie tematy.
Jeśli macie te pytania na temat samego belly boata, czy pływania, czy i łowienia przy jego użyciu, no to pytajcie oczywiście w komentarzach, chętnie odpowiem. Sub, jeśli materiał się podobał, dzwoneczek, do, dzięki któremu dostajecie przypomnienie o następnym materiale, a już za chwilę wybieram się go po prostu realizować. I łapka w górę, jeśli materiał się podobał. Mnie podobało się bardzo, także dzięki, że byliście ze mną. Widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się. I jeszcze to. Tu jest wszędzie po prostu woda. Masakra. To jest po prostu jakaś masakra, zobaczcie. Kurde, Maciek.